Teraz omówimy blokowanie wymiarów obiektów, jak i to, jaki to będzie miało wpływ na skalowane obiekty. Szafkę, którą przygotowaliśmy we wcześniejszej lekcji, możemy teraz skalować. Zmieniając wymiary gabarytowe dla całej grupy, możemy uzyskać szafki o różnych rozmiarach. Szafki w prosto skalują się w pewien charakterystyczny sposób. Rozciągając szafkę, nie zmienia nam się to, w jaki sposób na przykład tutaj nałożone są fronty. Jeżeli przyjrzymy się tej szafce w widoku z przodu, z włączoną półprzeźroczystością, to zobaczymy, skalując tą szafkę, nie zmienia się nam ani nałożenie frontów na boki, ani nałożenie pleców na boki szafki. Program skaluje elementy w ten sposób, że jeżeli są one zrzutowane na inny element, który ma zablokowany jeden ze swoich wymiarów, to na tej przestrzeni, gdzie ten wymiar jest zablokowany, ten element się nie skaluje, jak i również nie przesuwa. W przypadku tej szafki, gdybyśmy ją skalowali lewo-prawo, na przestrzeni, gdzie są boki z zablokowaną grubością, się nam nic nie skaluje ani nie przesuwa. Na tej przestrzeni szafka się skaluje, natomiast na tej przestrzeni znowu się nie skaluje. Gdybyśmy skalowali szafkę w pionie, tutaj nam się nic nie skaluje ani nie przesuwa, tutaj się skaluje proporcjonalnie, tutaj również półka ma zablokowaną grubość, to tutaj nam się nic nie skaluje, tu się skaluje proporcjonalnie, tu się nie skaluje, tu się skaluje, tu się nie skaluje. Możemy to zobaczyć na prostym przykładzie. Dodamy kilka elementów do sceny. Dla tego elementu zablokuję wymiar tutaj szerokości. Gdybym go teraz chciał zeskalować, to nie będę mógł tego zrobić. Te elementy są niezablokowane. Gdybym je zaznaczył, próbował zeskalować, skalują się nam proporcjonalnie. Gdybym zaznaczył wszystkie te elementy i próbował teraz zeskalować, będzie mi się skalowała tylko ta część, która znajduje się poza tym zablokowanym elementem. Ten fragment jest zablokowany na całej długości tego elementu.
Podobna sytuacja jest w naszej szafce, gdzie mamy zablokowaną grubość boków. Wówczas na tej przestrzeni nam się nic nie przesuwa ani nie skaluje. Dodamy do tej szafki cokół. Podniosę tą szafkę do góry 100 mm za pomocą narzędzia przesuń. Wybieram kierunek góra, dół. Przesuwam do góry. Dodam cokół, dodam nową formatkę. Zeskaluję pod szafkę, wciskając klawisz Alt. Przejdę na widok z boku ściany W i teraz wyrównam ten cokół do krawędzi boku. Wciskając klawisz Alt wyłapałbym tylko zewnętrzną krawędź grupy. Chcąc wyrównać się do tej wewnętrznej krawędzi grupy, wciskamy klawisz Alt i Ctrl. Przesunę ten cokół głębiej pod szafkę. Wybieram kierunek osi niebieskiej, czyli przód, tył. Przesunę 5 cm pod szafkę. Wpisuję minus 50 mm. Nadam nazwę temu elementowi. Niech się nazywa cokół. I dodam go do grupy, przeciągając tutaj w strukturze. Skopiuję teraz tą szafkę i w tej szafce odblokuję głębokość tego trawersu. On ją miał zablokowaną. Odblokuję ten element. Zeskaluję teraz tą szafkę tak przesadnie i tą również. I proszę zauważyć, co się stało. Temu elementowi odblokowałem głębokość. Zeskalował nam się wraz z rozciąganiem całej szafki. Ten element natomiast nie zmienił się, miał zablokowaną głębokość, ale proszę zauważyć też, co się stało na dole. Przez to, że ten element był zablokowany, to tutaj na tej przestrzeni nam się nic nie przesunęło, ani zeskalowało. Tutaj natomiast elementy zeskalowały się proporcjonalnie, jak i również ta odległość cokołu od krawędzi szafki zwiększyła się proporcjonalnie wraz ze skalowaniem szafki. Zablokowanie elementów możemy wykorzystać, gdy nie będziemy chcieli, żeby jakieś wielkości w projektowanych meblach nam się nie zmieniały. W tym przypadku mieliśmy element konstrukcyjny szafki, który blokował nam wymiary, te, które chcielibyśmy, żeby były zachowane.
Może zdarzyć się sytuacja, że będziemy potrzebowali dodać taki dodatkowy element pomocniczy, który będzie nam blokował pewne wielkości, które będziemy chcieli, żeby zostały zachowane. Podam teraz przykład, gdzie wykorzystamy taki właśnie element pomocniczy. Kopiuję tę szafkę. W tej szafce zmienię wymiar na przykład na 400 mm. Zmienię jej nazwę do łatwiejszego rozróżniania szafek. Niech się nazywa dolna 40. Natomiast z tej szafki zbuduję szafkę szerokości 80 cm z podwójnymi drzwiami. Zmienię jej nazwę D80 i zmienię wymiary gabarytowe 800 mm. I mamy takiego narzędzia, które by w prosty sposób podzieliło nam drzwi. Przerobimy te, które mamy. Zaznaczam drzwi klawiszem Ctrl. Dwukrotnie klikając wchodzę w okno właściwości tego frontu. W wymiarze odejmę 4 mm na szczelinę, która powstanie pomiędzy drzwiami i podzielę to na dwoje drzwi. Program sam wyliczy nam szerokość drzwi. Teraz skopiujemy te drzwi. Przejdę na widok ściany N. Kopiujemy element. Wyrównamy do górnej krawędzi. Wciskamy na klawiaturze Alt i Ctrl. Przesunę teraz te drzwi w prawo 4 mm. Po skopiowaniu te drzwi wypadły nam poza grupę. Dodamy je z powrotem do grupy. Stworzyliśmy szafkę dwudrzwiową. Z tym, że gdybym teraz z tej szafki chciał stworzyć większą szafkę, zobaczymy, że ta szczelina zeskalowała nam się. Tutaj front nakłada się tak jak w poprzedniej szafce, natomiast ta szczelina zeskalowała nam się proporcjonalnie. Nie mamy tu żadnego elementu, który by blokował powiększanie się tej szczeliny wraz z rozciąganiem szafki. Tu musimy programowi pomóc, gdybyśmy chcieli z jednej utworzonej szafki tworzyć różnego rodzaju gabaryty. Dodajemy element pomocniczy. Dodam tutaj taki mały element. Wiem, że tu jest szczelina 4 mm.
4 na 4. Zablokuję mu wymiary. Zmienię nazwę zniczy i wstawię go w tą szczelinę. Użyję skrótów Alt i Ctrl do wyrównania go tą szczeliną. Umieszczę ten element wewnątrz szafki, tak żeby nie był widoczny. Dodam go do grupy. I teraz, gdybyśmy chcieli skalować tą szafkę, model będzie zachowywał się poprawnie. Szczelina nie będzie nam się powiększała z uwagi na to, że dodaliśmy ten element pomocniczy, który ma zablokowane wymiary. Przez to, że on się nie skaluje, również ta szczelina nie będzie nam się powiększała. Tworzę szafkę szerokości 120 cm, czyli 1200 mm. I w ten sposób będę mógł tworzyć kolejne gabaryty z jednej utworzonej szafki. Wymiary możemy blokować dla poszczególnych elementów mebla, jak i również całościowo dla całej szafki. Jeżeli nie chcielibyśmy, żeby któryś z wymiarów się zmieniał, możemy go zablokować. Jeżeli bym chciał zeskalować tą szafkę w pionie, muszę pamiętać o tym, żeby zablokować wysokość cokołu. Jeżeli byśmy chcieli skorzystać z szafek, które już mamy w bibliotece, możemy również te szafki przerabiać na inne gabaryty. Z tym, że musimy zwrócić uwagę na to, jak są zablokowane. Bo może się zdarzyć sytuacja, że nie będziemy mogli zeskalować jakiejś szafki. Szafki mogą być zablokowane na poziomie całej szafki, jak na przykład w tym przypadku. Jeżeli bym chciał powiększyć tą szafkę, odblokowałem całościowy wymiar i spróbuję ją zeskalować. No, szafka skaluje mi się, jednak skalują mi się nóżki, no i nie będę miał zachowanego tego podziału, który tutaj miałem wcześniej. Jeżeli bym chciał to zrobić, muszę zablokować skalowanie nóżek na wysokość.
Jednak ten podział mi się nadal skaluje. Wybieram front i również blokuję mu skalowanie na wysokość. Wówczas będę mógł zmieniać gabaryty całej szafki, natomiast zachowane będzie mieć podziały, czyli wysokość nóżek i podział frontów. Ważna rzecz, na którą trzeba zwrócić przy obracaniu elementów. Jeżeli jakiś element będzie miał zablokowany któryś z wymiarów, to przy obrocie o 90 stopni za pomocą tych dwóch narzędzi blokada przeniesie się wraz z wymiarem, czyli nadal mamy zablokowaną grubość tej płyty. Jeżeli użyjemy narzędzia obróć, w którym możemy wybierać osie, tutaj blokada zostanie przy wielkości, przy której była wcześniej ustalona. Także po obrocie możliwe, że będzie sytuacja, gdzie będziemy musieli skorygować blokowanie wymiaru.